Warto mieć ze sobą mapę i kompas, nawet jeżeli się zna mniej więcej teren, jeżeli to są szlaki nawet proste, to warto zabrać taki sprzęt, dlatego że on bardzo ułatwia odnajdywanie się w terenie. Łatwiej wyjść z jakichś krętych ścieżek, kiedy się zagubimy, ale przede wszystkim można w łatwiejszy sposób identyfikować różne mijane obiekty. Wiemy, gdzie jesteśmy, wiemy mniej więcej, jaka droga nas czeka. Kompas pozwala nam w odpowiedni sposób sytuować mapę względem stron świata. Sama mapa, samą mapą możemy kręcić w koło i w pewnych sytuacjach możemy mieć problem, żeby się zorientować, gdzie jesteśmy. Natomiast kompas pozwala nam tą mapę ustawić odpowiednio. To jest jedno z jego zastosowań. Przekraczamy szosę i za chwilę wejdziemy w las, proszę Państwa, tak zwaną pustą ścieżkę. Nadal oczywiście szlakiem czerwonym. Jesteśmy w miejscu oznaczonym jako skalne wrota. Chłodno tu wśród tych skał monumentalnych. To wszystko piaskowce. Zboczyłem trochę ze szlaku czerwonego, wkroczyłem na niebieski, żeby zobaczyć właśnie te skałki. Natomiast teraz zawracam i idę z powrotem na szlak czerwony. Czeka mnie tutaj trochę wspinania się, no ale warto było. Idziemy tak zwaną drogą nad urwiskiem. Urwisko jest tam, a poniżej urwiska idzie szosa stu zakrętów. Jest to droga, którą się tutaj dojeżdża od strony Radkowa. Szlak zielony. Tu się zaczyna. O, proszę bardzo.
Jesteśmy już w strefie skalnych grzybów. Oczywiście jest ich tutaj bardzo dużo. Skalne grzyby. Jest to unikatowa formacja skalna. Ciekawe zjawisko, kiedy to dolne partie skały szybciej ulegają erozji na skutek mrozu, wody, wiatru. No i ta dolna część, zrobiona z nieco bardziej podatnego na erozję materiału, szybciej się wykrusza, a, do, a górna pozostaje mniej uszkodzona i dlatego robią się takie właśnie grzyby, no, tak jak tutaj widzimy. To są takie właśnie warstwowe struktury piaskowcowe. Istna kraina grzybów. Wambierzyce są tu i dokładnie tam są wambierzyce. Wszystko się zgadza. O. Wszystko się zgadza, idziemy dalej. No i idziemy szlakiem żółtym. A zatem zgodnie z planem. Można by tutaj zorganizować piknik pod wiszącą skałą. Karłów trzy godziny. No ładnie. Znam to miejsce. W prawo do Kłodzka, w lewo do Karłowa. Piękny stary drogowskaz.
I jesteśmy na początku trasy takiej ścieżki edukacyjnej Niknąca Łąka, która prowadzi przez torfowisko. No rzeczywiście warto było tutaj zajrzeć. I zaraz ruszymy w tym kierunku. Takim pięknym pomostem. Widzimy tutaj żurawinę błotną i wełniankę pochwowatą. Takie rośliny typowe dla takiego miejsca podmokłego. O proszę, takie wełenki. Pięknie. Jakiś mostek. Tak, wszystko się zgadza z mapą. Jest to tak zwany potok Czerwona Woda, zresztą widać. Ma taki czerwonawy kolor ta woda. O proszę. Overbrücke.